Szanowni Państwo, moim trenerem w tej rywalizacji sportowej jest pan poseł Grzegorz Braun. I oczywiście znacie nas tu wszystkich, całą trójkę, zarówno z tej niwy lokalnej, jak i z poziomu centralnego. Szanowni Państwo, zachęcamy do tego, by śledzić nasze dalsze konfederacyjne poczynania na tym niełatwym politycznym ringu. A skoro już wkroczyliśmy na ten ring, pragniemy wszystkim naszym kibicującym nam wyborcom, ale też wszystkim innym złożyć pewne obietnice. Otóż będziemy walczyć przez wszystkie rundy tej rywalizacji aż do ostatniego dzwonka, drodzy Państwo. Zapewniamy, że to będzie czysta walka, zawsze gramy fair play, nie damy się zapędzić w róg i nie damy, by nas zgnębił wróg. Obiecujemy również odpierać dzielnie wszystkie ciosy i dzielnie do samego końca tej kampanii, aż do finału trzymać gardę. Program Konfederacji swoją merytoryką bije na łopatki programy innych partii politycznych. Dla niektórych stał się nawet inspiracją, ale cóż, jak to się mówi, kopiowanie jest najlepszą formą uznania. Inni z kolei chcieliby nas wyrżnąć albo znokautować na tym ringu, używając ciosów i chwytów niedozwolonych. Chcieliby nas odciąć od tej politycznej walki. No, my się nie dajemy. Ale dlaczego? No, kogo się boją, tego nienawidzą. A wszystko wskazuje na to, że nasi polityczni rywale coraz bardziej się nas boją. A to dlaczego? Otóż dlatego, drodzy Państwo, że my walczymy naprawdę. Kiedy cała reszta polskiej sceny politycznej, używając języka ringu, języka boksu, jest w ciągłym klinczu, w nieustannym zwarciu, udając zaledwie, że ze sobą rywalizuje, a tak naprawdę obejmują się i poklepują. My nie udajemy, my walczymy naprawdę. Dlatego to jest nasz punkt, nasza wiarygodność, która myślę, że poprowadzi nas do sukcesu w tych wyborach. Dlatego do boju, proszę Państwa, z Konfederacją. Zachęcamy, walczymy.
Tak jest. Szanowni Państwo, my we Wrocławiu bijemy się o 3 mandaty poselskie dla Konfederacji.
Hey, go, fight, win, we are all in. Fight, win, we are all in. Fight, win, we are all in. Fight, win, we are all in.
Halo, halo, wrocławscy wojownicy Konfederacji meldują się na wrocławskim ringu.
Go, fight, win, go, fight, win, fight, win, go, fight, win, fight.